Jo Malone Black Cedarwood i Juniper to zapach z serii London Rain. Każdy z zapachów z tej serii miał przedstawiać wyobrażenie zapachu różnych rodzajów deszczów w Londynie konkretnie. Ten konkretny to deszcz o północy. I tak całkiem szczerze, jak pierwszy raz testowałem te perfumy, nie znałem tych szczegółów, a bohater dzisiejszej recenzji skojarzył mi się właśnie z deszczem. Także wydaje mi się, że zrobiono tutaj dobrą robotę. Tyle, że niekoniecznie z deszczem w wielkim mieście, deszczem w Londynie, a bardziej myślę z deszczem w lesie, coś takiego. No ale do rzeczy. Otwarcie jest niejednoznaczne. W ogóle cały ten zapach jest raczej niejednoznaczny i przez to bardzo ciekawy. Jakby mokre i suche jednocześnie, bardzo drzewne. Drewno jest tu suche, ale czuć właśnie, jakby padał na nie deszcz. Podejrzewam, że to jałowiec, że jałowiec w tych perfumach jest odpowiedzialny właśnie za taką nietypową, jakby wodną, deszczową nutę. Znaczy, wiem, jak pachnie jałowiec i jak najbardziej można go tu wyczuć. Nie ulega to wątpliwościom. Ale bardzo ciekawi mnie przedstawienie jałowca w tych perfumach, sposób, w jaki został przedstawiony. Że to ciekawe jest dla mnie to, że można było go użyć do zasymulowania zapachu wilgoci, co tutaj według mnie jak najbardziej się udało. Poza tym w otwarciu mamy odrobinę słodyczy, takiej w stylu gumy balonowej, może trochę mydła, coś w ten deseń. Aczkolwiek nie jest to guma balonowa znana z męskich premier ostatnich lat. Nie, to nie taki typ gumy balonowej raczej. Im dłużej jest na skórze, tym bardziej suchy i bardziej drzewny się robi. Zaczynam wyczuwać coś kadzidlanego, coś a la olibanum i może trochę dymu. Budzi to u mnie skojarzenia z ogniskiem, aczkolwiek nie należy mylić tego z wędzonką. Nie pachnie wędzonką. Zdecydowanie nie pachnie wędzonką. Pachnie dymem, ale raczej takim już z dogasającego ogniska. Z ogniska, z takiego żaru, na który kapie deszcz. Taki delikatny deszcz, jakaś mrzawka. Tak mi się to kojarzy. Z czasem również słodycz robi się wyraźniejsza. Może bardziej niż guma balonowa jest to właśnie mydło. Takie słodkie, kwiatowe mydło. Bardzo ładnie komponuje się to z resztą nut. Nadaje zapachowi gładkości, dodaje takiego nieniszowego charakteru. Myślę, że właśnie przez tą słodycz, nienachalną swoją drogą, podejrzewam, że spodoba się on szczególnie w tej fazie zapachu większości osób. Trwałość na mojej skórze jest ok, około 6, może w porywach do 10 godzin. Projekcja raczej dobra.
No ale jak to Jo Malone bywa, żadna z niego bestia. Ale całkiem go czuć. Problem z tymi perfumami mam jeden i jest to problem dosyć poważny. Otóż wywołują one u mnie ból głowy. I chyba jako jedyne perfumy, z którymi miałem do czynienia, tak poważnie powodują u mnie ból głowy. Nie wiem, może jest to zbieg okoliczności, no ale 3 testy i 3 bóle głowy. No cóż, odpowiedzcie sobie sami. No ale podsumowując, zapach jest bardzo ciekawy i oryginalny. I jeśli będziecie mieli więcej szczęścia niż ja i nie będzie powodował u Was bólu głowy, to zdecydowanie polecam sprawdzić, bo warto. Moja ocena to 7 na 10. Myślę, że to uczciwa ocena za tak dobry i oryginalny zapach. Dziękuję i pozdrawiam.